Siemka, dzisiaj chciałbym poruszyć temat regulatorów temperatury. Na swojej hodowli używam tych regulatorów temperatury od zawsze. Na początku były to jakieś tam podstawowe, tylko dostępne na rynku regulatory temperatury RT2, które działały na zasadzie włącz-wyłącz, które były mega awaryjne i których kompletnie nie polecam. Od dłuższego czasu one są wycofane z produkcji, więc o nich nie będziemy rozmawiać. Myślę, że na hodowli mam większość regulatorów dostępnych na rynku i tych z niższej, i tych z wyższej półki. Na jakiej zasadzie one działają, których w jakiej sytuacji używać, na co zwracać uwagę, jak montować czujnik od regulatorów temperatury. Na starcie poruszmy sobie temat nazewnictwa. Niektórzy mówią na to regulator temperatury, inni mówią na to termostat, jeszcze inni mówią na to termoregulator. Ogólnie słuchajcie, prawidłowa nazwa dla urządzenia, które posiada osobny czujnik, to jest regulator temperatury. Termostat to jest urządzenie, które już w sobie ma wbudowany czujnik. Oczywiście potocznie mówi się na to termoregulator, regulator i to jest przyjęte tak jak gekon lamparci, gdzie prawidłowo jest on eublefarem lamparcim, więc to się nie będziemy wczuwać, ale mamy do czynienia z regulatorami temperatury, bo one mają czujnik osobno, na osobnym przewodzie. Ja Wam też w ogóle pokażę różne regulatory temperatury, opowiem o tych regulatorach i powiem Wam, czy jestem z nich zadowolony. Nikt mi tutaj nie płaci za chwalenie czegoś, więc myślę, że to będzie taka rzetelna opinia, ale też no, pamiętajcie, że to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Mamy trzy rodzaje regulatorów temperatury. Pierwszy regulator temperatury to jest tak zwany on-off, czyli on działa na takiej zasadzie, że po zadanej temperaturze, jak osiągnie zadaną temperaturę, to się wyłącza. W momencie, gdy spadnie ta temperatura, to on się włącza. Takie regulatory mają tak zwaną histerezę do ustawienia, czyli tą różnicę, kiedy on się ma włączyć i wyłączyć. Ją można nastawić przeważnie od 0,1 stopnia tam do kilku stopni, tak? Czyli wyłącza się przy 31, a na przykład włącza przy 30,9. Tutaj tą histerezę moim zdaniem warto nastawiać minimum półstopniową, dlatego że po wyłączeniu się element grzewczy, czy to będzie mata grzewcza, czy to będzie kabel grzewczy, jeszcze przez jakiś czas oddają ciepło. Więc już z założenia wiemy, że są to regulatory nie do końca precyzyjne i kompletnie nie nadają się, moim zdaniem, do inkubatorów przede wszystkim. W terrariach jak najbardziej pod warunkiem, że nie regulują źródłem ogrzewania, które daje światło, bo cały czas to światło będzie włączane i wyłączane. Jest to takie najprostsze urządzenie, Do mat grzewczych, które osiągają wysokie temperatury, tych mat grzewczych przemysłowych, które my sobie łączymy, do paneli grzewczych moim zdaniem też kompletnie się nie nadają, dlatego że one osiągają za wysokie temperatury i za długo oddają to ciepło po wyłączeniu się. Natomiast mi całkiem nieźle sprawdzają się przy przewodach grzewczych. Ja z czasem chcę wszystkie swoje regulatory wymienić na regulatory ściemnieniowe lub pulsacyjne, do których zaraz przejdziemy, ale jeszcze tam, gdzie posiadam kable grzewcze, posiadam też te regulatory. Najtańsze były oczywiście RT2, już ich nie ma w produkcji, ich nie polecam. Można też na internecie kupić regulatory takie on-off, które są w cenach 30-50 zł, chińskie i też kompletnie odradzam te produkty. Moim zdaniem najtańszym, sensownym regulatorem temperatury, który możemy kupić w granicach 150-200 zł, w zależności od tego gdzie, są to regulatory, cała taka seria, która wychodzi pod różnymi markami. Najpopularniejsza to jest bodajże Hyperion. Pokażę Wam, bo używam tych regulatorów jeszcze, choć je z czasem wymienię. To jest taki regulator. Oczywiście na filmie to będzie migała ta temperatura. To są Hyperion X Controller. I tak, tych regulatorów mam z 10 jeszcze na hodowli. Tam, gdzie mam stare rack systemy, o tak jak tutaj ten, co widzicie za mną, tutaj ten, co widzicie na Lampropeltisy za mną, działają na zasadzie on-off. I tutaj pod tymi rack systemami mam przewody grzewcze, najczęściej dwie linie przewodu grzewczego i pomiędzy nimi jest ustawiony czujnik. Co jest plusem tego regulatora Hyperiona, a co jest minusem? Przede wszystkim ogromnym minusem jest to, że ten regulator ma wpięcie do elementu grzewczego sam w sobie, w swojej obudowie, co jak widzicie tutaj nie da się go estetycznie gdzieś umieścić. Ma dosyć długą czujkę, cienką na końcu, co też jest fajne. I też ma przewód zasilający dosyć krótki, więc to jest minus, ale to jest cena tam do 150-200 zł, więc moim zdaniem to jest wybaczalne. Nie żałujcie nigdy na regulatory temperatury. Moim zdaniem z takich regulatorów on-off to jest najtańszy możliwy sensowny regulator, który możecie sobie kupić. One powinny być dostępne na necie, w każdym sklepie, u nas w sklepie Waram też jest oczywiście dostępny i one się sprawdzają. Minusem regulatorów on-off jest też pobór prądu, no bo wiadomo, on działa zawsze, element grzewczy podpięty do tego regulatora na 100%. Się włącza i wyłącza. Więc ten pobór zawsze, gdy zostanie załączony, jest 100%, jeżeli chodzi o urządzenie, które grzeje. Zwracajcie też uwagę przy wszystkich regulatorach, bez względu na to, czy to jest ten ściemniający, ściemieniowy, różnie ludzie mówią, pulsacyjny czy on-off, na to, jakiej maksymalnie mocy urządzenia możemy do niego podpiąć. Czyli podsumowując, regulatory on-off do podstawowych terrariów, do ogrzewania jak najbardziej są ok.
Nie nadają się do mocnych mat grzewczych, nie nadają się do paneli grzewczych. To jest najtańsza możliwa opcja. Unikajcie jak ognia regulatorów temperatury wbudowanych w matę grzewczą. Regulatorów temperatury, bo to nie są regulatory, to są takie potencjometry sterujące natężeniem maty i w zależności od tego, jak będą się w otoczeniu zmieniały warunki, temperatura, jak będzie jakiś dodatkowy element typu żarówka grzał, to nie będzie miało wpływu na moc tej maty, więc maty grzewcze z jakimś potencjometrem, regulatorem to jest coś, co się moim osobiście zdaniem kompletnie nie nadaje do terrarystyki. Nie wiem, dlaczego to jest produkowane. Jeżeli chodzi o czujnik, słuchajcie, ja zawsze staram się umieszczać czujnik na elemencie grzewczym, na macie grzewczej, w okolicy tych przewodów, jak mam na przykład dwie linie pociągnięte, to pomiędzy, a dopiero dostosowuję temperaturę, którą kalibruję termometrem do tego, co wyświetla regulator. Czyli jeżeli ja chcę mieć temperaturę w terrarium, w pudle, w rack systemie 31 stopni, to nie nastawiam 31 na regulatorze. Mierzę temperaturę w środku, czujnik mam poza i nieraz to jest 33 stopnie, 34 na regulatorze, żeby mieć w terrarium w miejscu zadanym 31. Więc to sobie weźcie też pod uwagę. To nie jest tak, że nastawicie 31 na regulatorze. Jeżeli czujnik będziecie mieli wprowadzony do terrarium w miejscu, gdzie znajduje się to miejsce, ta wyspa ciepła, którą chcemy mieć, to spoko, ale czujnik w terrarium jest narażony na to, że zostanie przez zwierzę wykopany, rozkopany, w jakiś sposób uszkodzony, zmieni swoje położenie. Wystarczy, że czujnik, który jest przyklejony do dna, gdzie jest mata grzewcza, zostanie uniesiony na 5 cm i zamiast 30 zrobi nam się 50 stopni w tym miejscu na styku. I już jest problem, dlatego ja preferuję czujniki poza i zamontowane tak, żeby były nie do ruszenia. Plusem jeszcze tego regulatora Hyperion, bo chyba to jest taki jedyny regulator on-off sensowny na rynku, jest to, że na przykład gdy mamy dzieci w domu, to nie jest taki prosty do przestawienia. Nie ma żadnej funkcji blokady, ale jednak jedno przyciśnięcie zmienia nam temperaturę o 0,1 stopnia, więc dziecko musiałoby to przytrzymać lub gdzieś tam naklikać, tak? Więc tutaj te zmiany nie będą jakieś duże w przypadku, gdyby to się dostało w niepowołane ręce, no ale nie ma żadnej funkcji blokady. Drugi typ regulatorów temperatury to są regulatory pulsacyjne i może opowiem Wam od razu zarazem, czym się różni regulator pulsacyjny od regulatora ściemniającego. Niektórzy mówią ściemnieniowego. Różnica ta polega na tym, że regulator pulsacyjny dostarcza W momencie, gdy zbliża się już do zadanej temperatury, to zaczyna wysyłać impulsy bardzo dużą częstotliwością. Przez co ta mata grzewcza, panel grzewczy, czy tam inne urządzenie, które ma tą temperaturę utrzymywać w naszym zbiorniku, powoli się nagrzewa, tak? Czyli nie jest to wyłączenie i później ten urządzenie musi oddawać to ciepło, tylko po prostu tymi impulsami jest to delikatnie dogrzewane. I takie regulatory już nawet się nadają do inkubatorów, nadają się do paneli grzewczych, nadają się do mocnych mat grzewczych, dlatego że moc do tego urządzenia będzie w sposób taki pulsacyjny dostarczana i ona nie będzie wyłączona w momencie, kiedy działa na 100%, tak? Z tą najsilniejszą mocą. Natomiast termoregulator, regulator temperatury ściemniający reguluje natężeniem urządzenia i on jest najbardziej precyzyjny, najbardziej moim zdaniem też ekonomiczny, jeżeli chodzi o pobór prądu i jest urządzeniem najbardziej precyzyjnym, idealnym do inkubatorów i jedynym regulatorem nadającym się do urządzeń, które dają też światło, czyli na przykład żarówek grzewczych, dlatego że on będzie nam te żarówki powoli ściemniał i rozjaśniał, co nie będzie wpływało przede wszystkim na stres zwierzaka, jakby to światło migało, no ale oczywiście też na trwałość urządzenia, jakim jest żarówka, bo włączana i wyłączana non-stop bardzo szybko, gwarantuję Wam, się przepali. Jest świetny do urządzeń typu panel grzewczy, które się bardzo mocno nagrzewają, bo też reguluje właśnie mocą tego urządzenia. Podobno nie wszystkie maty są dostosowane do tego, żeby działały pod różnym natężeniem prądu i zaleca się do mat grzewczych właśnie te regulatory pulsacyjne, ale wiemy od lat, że wszyscy używają popularny mikroklimat, bodajże tak, mikroklimat nazywają się te regulatory do mat grzewczych i sprawdzają się one świetnie i ja też tak używam i nie notuję żadnych awarii. Jeszcze powiem Wam ciekawostkę, wracając do tych Hyperionów, sprzedałem ich setki w sklepie i nikt nie przynosi ich do reklamacji, tych on-off. A teraz opiszę Wam powoli regulatory, które ja posiadam i co o nich sądzę. Dobra? Przejdźmy sobie może do boasków. Słuchajcie, tutaj mam boaski i inne węże i do nich zastosowałem regulatory temperatury te ściemnieniowe. Będę mówił w skrócie ściemnieniowe, prawidłowo jest pewnie ściemniające, dlatego że tutaj, zwróćcie uwagę, są panele.
I te panele grzewcze potrafią osiągać niesamowite temperatury. I do tego mam regulatory mikroklimat. Mógłbym tutaj zamontować te regulatory, które mikroklimat też robi z wyświetlaczem, ale stwierdziłem, że nie ma sensu, one i tak są ukryte. Tutaj nastawa jest, zwróćcie uwagę, takim pokrętłem. I to jest najbezpieczniejszy rodzaj nastawy. Co jest fajnego w tych mikroklimatach? One kosztują w granicach 250 300 do 350 zł. Bardzo fajne w nich to jest, że posiadają długi, bardzo długi czujnik do temperatury, który ma cieniutką końcówkę. To też jest duży plus. Dodatkowo posiadają na osobnych kablach podłączenie do elementu grzewczego i podłączenie do prądu i wszystkie te przewody są długie. Więc to jest taki bardzo duży plus. Następny plus to jest taki, że nikt bez specjalnego śrubokręcika, którym można nastawić temperaturę, nam nie będzie w tym grzebał. Nikt nam tego nie przestawi, tak? Dzieciak nie podejdzie i nie jest w stanie, nie wsadzając tam śrubokręta, nam tego przestawić. Więc to jest mega, mega plus. I to są termostaty ściemniające, ale występują identyczne termostaty w identycznej cenie, pulsacyjne. Ogólnie zaleca się, żeby pulsacyjne były do mat grzewczych, ściemniające były do zarówno paneli grzewczych, jak i żarówek. Natomiast ja osobiście stosuję już ściemniające również do mat grzewczych. Bardzo fajny regulator, prosty i przystępny cenowo. Jego odpowiednikiem, który działa na identycznej zasadzie, ale posiadającym wyświetlacz, jest regulator temperatury Mikroklimat Evo. One już nie są produkowane, z tego co wiem, i są zastąpione nowszym modelem, który Wam zaraz pokażę. Natomiast one są o tyle fajne, że możemy sobie w nim wybrać, czy chcemy, żeby działał pulsacyjnie, czy chcemy, żeby działał on-off. To jest pierwsza rzecz. Następnie możemy sobie na nim wyświetlić taką linię, kiedy były wahania temperatury, kiedy nie. I on też nam pokazuje, bo on jest tutaj taki właśnie ściemnieniowy, na ile procent w danym momencie ten element grzewczy działa. No i tutaj w tym momencie pokazuje nam, że tam na 19-20 Nieraz schodzi do 3, maksymalnie do 20, tak? Czyli moim zdaniem to jest całkiem duża oszczędność energii. Oczywiście ten regulator ma jeden czujnik temperatury, ma długie przewody, ma bardzo długi przewód od czujnika, co jest dla mnie kluczowe i one naprawdę spełniają swoją funkcję. Polecam jak najbardziej. Mam jeszcze takie regulatory temperatury pulsacyjne, starszego typu, które używam w swoich starych inkubatorów, bo inkubatorów mam kilka. Pokażę Wam w ogóle nowe inkubatory, które wjechały na hodowlę też. To są regulatory Habbistata. Podobno te stare, czyli ten, który teraz tutaj widzicie, są fajne, a te nowsze są już gdzieś tam jakieś gorsze chińskie. Nie wiem, jak to jest, ja mam tylko te stare, natomiast minusem albo plusem, zależy jak do tego podejść, jest rodzaj nastawienia na tym regulatorze, bo w tamtych mikroklimatach jest ustawiane to za pomocą tego śrubokręcika. Tutaj mamy już pokrętło, tak? Więc tutaj jak mi dzieciak wjedzie i zakręci od razu na 40 stopni, no to będzie tragedia. Więc nie wiem, czy to jest plus czy minus, zależy jak to jest dostępne i dla kogo, ale też na przykład przechodząc koło tego, ocierając i tak dalej, można to w dosyć prosty sposób przesunąć. Ja jeszcze takich mikroklimatów i hubbistatów z pokrętłem używam w swoich starych inkubatorach, które teraz nie są podłączone, bo wiadomo, nie jest sezon, ale pokażę Wam. Tutaj mam takie stare inkubatory, one są teraz nieuruchomione i w nich używam właśnie tych hubbistatów starych, których mam jeszcze tam w zapasie kilka. Bardzo podobnym urządzeniem jest taka nowa seria regulatorów temperatury z firmy Exoterra. Ona też posiada tych rodzajów chyba z 6. Cenowo zaczynają się tam od 150-200 zł te podstawowe, które obsługują do 100 W. Są do wyboru właśnie pulsacyjne lub on-off. I moim zdaniem są całkiem sensowne. Podstawowa wersja ta właśnie w cenie około 150-180 zł. To jest taki regulator, który też posiada wszystko, tak? Czyli zarówno czujnik, przewód zasilający, jak i przewód do podłączenia urządzenia na osobnych kablach, co jest bardzo fajne. Posiada przełączenie on-off i nastawę temperatury za pomocą też takiego śrubokręcika. No minusem jest to, że te nastawy temperatury w tych regulatorach nie są już takie precyzyjne tym pokrętłem. Zawsze każdy regulator, nawet ten za miliony monet, moim osobistym zdaniem powinniśmy Skalibrować z termometrem, a jak mamy czujnik poza terrarium, no to to już jest oczywista oczywistość. Ja czujniki mam zamontowane, są przytwierdzone do elementów grzewczych praktycznie zawsze. W przypadku paneli grzewczych no to oczywiście inaczej to wygląda, ale w przypadku rack systemów to jest zawsze przytwierdzone. Może gdzieś tutaj znajdę i Wam pokażę. Widzicie? Tu jest przyklejony czujnik. Czyli tak naprawdę mierzy mi temperaturę na elemencie grzewczym, a temperatura na regulatorze jest skalibrowana do tego, jaka jest w zbiorniku przy podłożu, na styku z podłożem. Najbardziej takimi ewolucyjnie rozwiniętymi regulatorami temperatury moim zdaniem jest produkt, który nazywa się Mikroklimat. Dokładnie już Wam nawet powiem, bo nie pamiętam tych nazw. Używam je na inkubatorach, a tak w ogóle a propos, dotarły do mnie w końcu inkubatory. Inkubatory są od Chrisa Wrighta. Jak przyjedzie już od Krzyśka produkt, to jest zawsze najwyższej jakości. To są inkubatory zrobione z winiarek. Fajnie wykonane estetycznie, z wiatraczkami i tak dalej. Na pytony królewskie jak pędzi jak znalazł. Fajnie jest tutaj ustawiona, zobaczcie. Na górze jest wiatraczek. Mata grzewcza jest schowana fajnie za takim panelem z blachy dziurkowanym, który też będzie się fajnie nagrzewał, oddawał temperaturę. Czujniczek, no to wiadomo, już ja sobie sam zainstalowałem tutaj gdzieś w środku. Regulator temperatury Evo Connected, nawet nie wiem, czy dobrze to wymawiam, dwójka. I popatrzcie, to jest regulator temperatury, który już jest tak ściemnieniowy, choć ma do wyboru oczywiście opcję, albo będzie ten ściemnieniowy lub on-off. Ma on dwa czujniki. I właśnie jeden czujnik działa na jako ściemnieniowy, a drugi czujnik jest tylko on-off. I można go użyć do mierzenia temperatury, do jakiegoś innego urządzenia, do włączania, wyłączania żarówki, więc to jest bardzo fajne urządzenie. Co jest też ciekawe, posiada on wyświetlacz, a osobno poza wyświetlaczem posiada takie urządzenie. I to urządzenie wydaje jakiś tam delikatny, prawie niesłyszalny dźwięk. Ma długi przewód od czujnika temperatury, ma bardzo długi przewód do elementu grzewczego, ma dosyć krótki przewód do zasilania. To jest moim zdaniem jego minus, bo przewód jest zaledwie metrowy od tamtej skrzyneczki do zasilania. Moim zdaniem powinien być dłuższy, ale nie jest to duży problem. I jest to, nie wiem czy nie jedyny z profesjonalnych regulatorów temperatury, który ma połączenie z siecią i za pomocą aplikacji możemy nim sterować, dostawać z niego powiadomienia o tym, jak temperatura przekroczy jakąś tam przez nas ustaloną lub spadnie poniżej jakiejś ustalonej, czyli tak naprawdę to, co się dzieje w Z tym regulatorem możemy mieć cały czas do wglądu na telefonie, więc jest to bardzo, bardzo fajna funkcja. Jest on najdroższy z tych wszystkich regulatorów. Jest moim zdaniem idealnym rozwiązaniem do inkubatorów, dlatego że jedną czujką, tą ściemnieniową, możemy sterować sobie temperaturą, drugą możemy sterować na przykład światłem lub użyć go jako termometra. Jest precyzyjny i mamy wgląd poprzez telefon do tego, co się dzieje z naszymi skarbami, czyli z naszymi jajkami, których często w takim inkubatorze jest kilkadziesiąt i ma to też swoją wartość, tak? I warto wiedzieć, co się z tym dzieje, więc jest to takiej najwyższej półki, wydaje mi się, że aktualnie najlepszy jakościowo produkt przeznaczony do terrarystyki. Tak na zakończenie, słuchajcie, pamiętajcie, że to jest produkt, na który nie można żałować kasy. I moim zdaniem poniżej 150 zł nie jesteśmy w stanie kupić niczego sensownego. Ja widzę nieraz, jak macie na takich małych regulatorach za 30 zł z Allegro całe rach systemy. I powiem Wam szczerze, że jestem przerażony. Kiedyś zrobiłem taki film o matach grzewczych, też takich lutowanych w domu, bez jakichś tam większych zabezpieczeń i tak dalej. I podobnie wygląda sytuacja tutaj. No po prostu jak Wam to nawali, a macie maty grzewcze takie lutowane, które nagrzewają się gdzieś do 70-80 stopni, to śmierć zwierząt to będzie najmniejszy problem, jak Wam nie spłonie cały dom. Więc uwierzcie mi, że warto na takie rzeczy nie żałować. Dzięki wielkie, mam nadzieję, że ten odcinek coś tam pomógł. Pozdrówki, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.